Już za chwilę pani wejdzie. Ile pani czekała na ten moment?
5 godzin 45 minut.
5 godzin 45 minut.
Tak, prawie.
Czyli prawie 6 godzin. A nie lepiej byłoby tu przyjść innego dnia i zjeść sobie bez kolejki?
No, nie byłby to tłusty czwartek, no.
Czyli jak tłusty czwartek, to już z poświęceniem.
To nie, z poświęceniem inaczej.
A co pani towarzyszyło tutaj stojąc? Jakie uczucia?
Jakie uczucia? To, że spełni się tradycja, no, że zjem tego pączka i właśnie z tego punktu.
Dzień dobry, ile pani już stoją za pączkiem?
Godzinę.
Godzinę czekacie w kolejce?
Tak.
A nie lepiej było przyjść na przykład w inny dzień na spokojnie zjeść bez kolejki?
Byłoby lepiej.
No to dlaczego stałyście aż godzinę?
Nie wiem, ja tak w sumie to nawet nie lubię tych pączków.
<laughs> Nie lubisz pączków, stoisz godzinę. Gdzie tu sens, gdzie logika?
Nie wiem, nie ma właśnie logiki.
Czyli idziesz za takim tłumem baranów.
Tak.
No, <laughs> dzięki. Dzień dobry, dzień dobry. Ile panie stały po pączusia?
Mm.
Zaraz panie będą zamawiać to.
Aż mi głupio, ponad godzinę.
Ponad godzinę pani stała. A nie lepiej tak w inny dzień tutaj przyjść i bez kolejki sobie zjeść?
No pewnie tak, ale te są naprawdę pyszne i akurat w tłusty czwartek każdy chce kupić, no takie, żeby były dobre.
No i ponad godzinę trzeba stać, bo ktoś napisał w kalendarzu, że tłusty czwartek.
Nie, nie, myślałam, że będzie szybciej.
Tradycję trzeba pielęgnować, nasza polska tradycja, pielęgnujemy tradycję.
A pani, a 11 listopada pani chodzi na marsze?
O Jezu, co to za pytanie?
A w niedzielę do kościoła pani chodzi?
Nie, ja już dziękuję.
A to <laughs> takie tradycje. A ile pan stoi?
Ile śmiało. Od 10, 10:30 to jakieś 5 godzin. Ale szybko leci, miło, kurde, ludzie są niesamowici.
No.
No, fajne wyzwanie.
Co roku pan tak stoi?
Nie, ostatnio stałem 10 lat temu.
Jadł pan już pączki?
Tak.
I innego dnia nie było takich kolejek.
Też są, ale do końca tego budynku. Ale nie, 5 godzin nie, ale niesamowite przeżycie.
5 godzin się nie stoi.
Ludzi się poznaje, super sprawa.
Dziewczynę jakąś można poznać?
Pełno tu jest.
A jakie uczucia panu towarzyszą, jak pan tutaj tak stoi?
Ekscytacja, no i trochę historii, no bo 1925 podobno sam Piłsudski wtrążalał te pączki. No i spoko, no.
I jak pani się stoi tutaj w kolejce po pączusia?
Zimno.
Ale warto, myśli pani, będzie?
Tak, tak.
I tak co roku.
Pączki w Warszawie.
A co roku pani tak stoi?
Tak, co roku.
Co roku w tłusty czwartek.
Tak, dokładnie.
A w inne dni pani jada pączki?
No, zazwyczaj tylko w tłusty czwartek.
Czyli lepiej tak wziąć tłusty czwartek, gdzie są kolejki, trzeba czekać.
No, taki wyjątkowy dzień, co roku. Stoi.
Nie wiem, ja jutro przyjdę, jak już nie będzie kolejek.
No, tak też można zrobić, ale taka coroczna tradycja już u mnie jest taka. Z siostrami zazwyczaj chodzę tutaj czekać.
Ja to się boję, proszę pani, że zrobią tradycję, skok samobójców z dachu i ludzie będą skakać.
Kto wie.
Nie, rodzina mnie wysłała. Mówią, nie masz nic do roboty dzisiaj, idź, stój, więc no.
To wygodna rodzina.
Tak, i znajomym też od razu podrzucę, ucieszą się.
No to jeszcze pan nam pieniądze, to pan mi kupi.
No, biorę 24, to jeszcze 6 mam do wykorzystania.
To 30 tylko można kupić.
Tak.
30 sztuk na osobę.
No.
Ile sztuka kosztuje?
4,50.
Tragedii nie ma.
Karteczka? Nie, spoko. A mi się wydaje super warte tej ceny i tego czekania, bo naprawdę fantastyczne pączki.
I pączku dzisiaj kupuję.
Ja kupuję 2 razy po 6, ale sobie tylko jednego.
No to pani mi też kupi, jak dam pani pieniążki, że nie będę stał.
Tak? <laughs> No kupię panu, jak pan chce, to kupię 2 takie do ręki.
Aha. Nie, no ja wezmę, dam pani 30 zł, to wezmę 6 pączków.
Nie, no 6 nie kupię, bo tylko 30 można sprzedać.
Dlaczego? No.
Po 6 to niech pan staje. Jednego bym panu kupiła, takiego do zjedzenia.
No ale pani, no przecież tak, pani ma jeszcze 18 do wykorzystania.
No nie szkodzi, ale nie będę tyle stała. No przecież ludzie tu stoją po 5 godzin, a ja będę panu kupowała 6 pączków.
Tego ja się tak pytam, ja pani
Jednego bym panu kupiła, takiego.
udaje reportera i wie pani, czy nie...
No.
No proszę pani.
Dobrze. Tu sprzedają po 10 zł pączek niektórzy, niech pan sobie tam...
Kupują i później sprzedają?
A tu był taki młody chłopak, no.
Taki... Kupował i później sprzedawał po 10 zł.
Ale wtedy była większa kolejka i podobno, ja nie wiem, ja go nie widziałam akurat, ale podobno wyszedł i ludzie wzięli, bo nie chcieli stać.
Jakby nie patrzy, 150 zł zarobku.
Ale on chyba 6 tylko sprzedał. Nie wiem, wie pan co, naprawdę, nie wiem, ile on tam sprzedał. No 30 tylko mógł kupić, a ileś dla siebie.
No to 150 zarobku.
Ale on kupił dla siebie też, nie?
Jeżeli kupił dla siebie.
Nie, no kupił, bo tu kobiety mówiły, że kupił więcej i tam 2 paczki chyba sprzedał, a 2 zostały.
No tak naprawdę za darmo pączki.
Ale wie pan, nie, to nie jest tak. 6 godzin chłop stał. No to co?
Jutro przyjdę, nie będę stał w ogóle.
Nie? No. Ale to taka atrakcja, ten tłusty czwartek.
<laughs> Atrakcja. Stanie 6 godzin w kolejce.
Rodzina przyjdzie z tym, przyjdzie, to się ją poczęstuje tym dobrym pączkiem.
<laughs> Pani będzie opowiadać, po tego pączka stałam aż 6 godzin, żebyście mogli.
Proszę pana, ja chciałam kupić pączka za 100 zł i o 9:00 w Warszawie już go nie było.
A gdzie takie pączki są?
W tej cukierni
Pan od tego stania to aż ma takie bordowe usta.
No, właśnie myślałem, żeby się grzybów nie nasrać, ale <laughs> akurat faza by poszła, nie? <laughs> 4 godziny.
Lepiej by się stało.
No ale nie, no nie.
Czyli lepiej na jakichś dopalaczach stać.
Nie, wolę na trzeźwo. Jakbym popił, to toaleta jest daleko, bo dopiero na metrze, nie? <laughs> To tak łazić, setki walić. Nie, spoko, ale polecam wszystkim, jak ktoś się...
No a panu tam 3 dychy, to pan mi kupi. Nie będę stał.
Nie mogę tak, no.
Dlaczego?
Trzeba swoje wystać.
Ale pan, ja myślałem, pan mówi przed chwilą, że 6 do wykorzystania, a teraz pan nie może.
No... Tak po 5 godzinach człowiek zmienny jest. Ja o tych grzybach pomyślałem, no. Chętka idzie. <laughs> Polecam grzyby i pączki tutaj, jak najbardziej.
Na grzyb. A tu też grzyby mają?
Nie, grzyby to na własny zakres, do celów naukowych, jak najbardziej.
to jest słupska cukiernia. W Słupsku te pączki jeszcze są, bo chyba mieszkańcy Słupska, tak, były ze złotem jadalnym, ale tego złota na bogato, nie?
Pączek ze złotem.
I ten pączek kosztuje 100 zł. On to najdroższy pączek w Polsce. W Warszawie o 9 rano sprzedali ostatniego.
No.
W Słupsku jeszcze jest.
Nie ma biedy w Polsce. Jak pączki po stówie chodzą.
No ale w Słupsku jest, widzi pan, cała ta. Ja jutro akurat jadę do Słupska, to może sobie kupię. I podjechałam.
Za stówkę.
O, a to jest właśnie tutaj na tym. No za stówkę pączek. No w Warszawie się rozeszło.
Tym emerytom się powodzi.
Cholera, nie? Nie, to młodzi ludzie kupowali, gdzie tam emeryci.
Pączki za stówę. Kupiłby pan pączka za stówę?
Pewnie! <laughs> Z hajsem.
Ile się stoi?
Od 11 czekam.
Ile było tutaj wrażeń?
Dużo, ponieważ bus obił komuś samochód, jakiś pan miał do innego pana problem, także cały czas coś się dzieje, ale chociaż pogoda sprzyja.
Czyli przez 6 godzin się działo.
Tak.
Przez 5 mo.
Działo się.
Ile pączków dzisiaj będzie kupionych?
Myślę, że 10.
30 limit.
Ale trzeba dbać o linię.
Alkohol śpity?
Stoimy tutaj. Nie, oczywiście, że nie. Stoimy tutaj już 3,5 godziny.
Tak grzańcem zapachniało. Tylko?
Tak.
Na początku stoją 5 godzin.
Wiem. I o dziwo liczę, że będziemy stać krócej, ale powiem wam tak. Tutaj pączki kupowała nasza prababcia, potem babcia, mama i teraz stoimy my. Także
I wszyscy stali w rodzinie w tłusty czwartek w kolejce po kilka godzin.
tak, oczywiście, że tak. I teraz nasza kolej. Nasza kolej teraz.
Czyli to wszystko jest dziedziczne.
Oczywiście, że tak.
No można by...
Także nigdy w życiu jeszcze szczerze nie jadłam tych pączków.
A nie lepiej przyjść na przykład w inny dzień sobie na spokojnie, bez kolejki zjeść?
Ale to jest inny klimat, jak jest tłusty czwartek.
To jakie masz dzisiaj uczucie, jak dzisiaj zjesz? Co tobą tak ogarnia, jaka euforia?
Dobra, powiem wam szczerze. Czuję się, jakby ci ludzie od tej pani do tych państwa byli moją rodziną. Stoimy tu razem już 3,5 godziny. Przeżyliśmy naprawdę dużo. Możecie wierzyć lub nie. Przeżyliśmy naprawdę dużo i jesteśmy zjednoczeni. Jak wszyscy odbiorą pączki, zrobimy sobie zdjęcie pod tą pączkarnią, od państwa począwszy do tamtej pani.
W fioletowym kapturze.
Oczywiście, że tak. Bo oni przyszli później.
Czyli ta pani z tabletem, czy tam co czyta, to już nie.
No niestety, przepraszamy bardzo, za rok!
Trzeba było nie czytać!
<laughs> Dokładnie, także no taka jest nasza historia po prostu.
A ile pączków kupujesz?
Ile? 24.
Czyli 6 ci zostanie.
No mogę wziąć 30, jeśli chcecie.
No to ja bym za godzinkę przyszedł, bo nie będę stał.
Tak?
No pójdę, zjem obiad, wypiję herbatę, ugrzeję się.
Nie ma co stać, oczywiście, że tak, rozumiemy, no.
To kupisz mi.
My też byśmy tak chciały.
Oddamy za darmo, tak.
No nie, bo jesteście już piątą osobą, już mam kupione 40 pączków i słyszałem, że takim jest...
Ej, mogę tą kamerę i ten mikrofon?
No masz, przecież rozmawiamy. I słyszałem o takim biznesie, że po 10 zł ludzie kupują.
Wiem, bo stałyśmy na samym końcu kolejki. Właśnie tak, i chłopczyk właśnie sprzedawał jednego pączka za 10 zł.
No już dwie stówy mam zarobku.
Ale to kupowali, no.
Ludzie kupowali. A to pani jeszcze...
Bo stoją w kolejce tylko silni, słabi odchodzą.
Jeszcze... <laughs> A mądrzy dopiero podchodzą na początek. Kupisz mi? Kupisz mi?
My mieliśmy taki plan z koleżanką, żeby tu podejść, tak, ale no już no nie tak.
No plan, no, ale no wyszło jak wyszło.
No stoimy, ale czujemy się, jakbyśmy tu stały, że 10 minut.
Natury nie oszukasz.
Nie czujemy się, jakbyśmy tu stały ponad 3 godziny. W sumie tak, no. 3 godziny już tu stoimy ponad.
I co roku będziesz teraz tak stała?
Tak, taki mam zamiar. Tutaj
Teraz nasza kolej. Po babciach i prababciach to nasza kolej.
co roku umawiamy się z rodziną. <laughs> Tutaj już wszyscy. I będziemy już się... Za rok też się widzimy, prawda?
Za rok też.
No tak, no.
Oczywiście, że tak. To jest ojciec rodziny. Ten pan.
Ale pani to jak szefowa.
Bo ja tu...
Albo rzecznik prasowy.
O, lepiej, lepiej tak.
Tutaj widzę, że w grupie stoicie. Czy się poznaliście?
Tak, poznaliśmy się tutaj.
Wszyscy się wcześniej nie znali, tak? Cała trójka.
Tak.
A no Polish. No Polish, okej. Polska no Polish. Pan was podrywał?
Nie, pan zastanawia się, co to za kultowe danie pączek i dzielnie tutaj wytrwale te 4 godziny z nami stoi, żeby spróbować.
Polskiej kultury.
Tak.
I wy mu powiedziałyście, że
Że nie tylko pierogi, tylko pączki, faworki.
tylko w tłusty czwartek.
Tak.
Bo w inny dzień to co to za pączek?
No wiadomo.
Ile pani kupiła?
10.
A do 30 limit.
Proszę?
A do 30 limit.
No ale po co miałam kupować 30, jak mi 10 potrzeba?
No rozdawać ludziom w kolejce, żeby nie stali.
Bardzo śmieszne.
Ile pan już stoi tutaj?
Oj, nie pamiętam.
A skąd pan jest w ogóle?
Ze Szwajcarii.
Ze Szwajcarii. I pan jest Szwajcarem, tak?
Tak.
Proszę powiedzieć, za czym pan tak stoi?
Właśnie nie wiem.
<laughs> Pan stoi i nie wie za czym.
Nie, żartuję. Pączki.
A dlaczego dzisiaj?
Bo jest tu czwartek.
I dzisiaj trzeba zjeść pączka.
No z tego, co mi wiadomo, tak.
Czyli pan już tak się dostosował do polskiej tradycji i trzeba stać ponad godzinę i zjeść pączka.
Żona.
A.
<laughs> Tak, tłumaczy wszystko?
Ile pan już stoi?
Z 40 minut? Coś takiego, tak mi się wydaje.
Warto?
Chyba tak, to zawsze dobre pączki tutaj są.
A na przykład w inny dzień przyjść, poza tłustym czwartkiem.
Też można, ale jakoś tak zawsze mówiło się, że trzeba zjeść tego pączka.
Mimo że jest kolejka, trzeba.
Tak jest.
Podziwiam tych ludzi. <laughs> Dzięki. Pani ma coś może do dodania? Uśmiechnięta, zadowolona kobieta. Godzinkę już.
No, tak około.
A w inny dzień pani jada tu pączki?
Nie pierwszy raz będę, ale polecali znajomi, więc
Aha, czyli nawet pani w ciemno stoi.
tak.
A na przykład przyjść w inny dzień niż tłusty czwartek.
No, jak będą smakowały, to przyjdę.
<laughs> Ale na przykład przyjść, zjeść pączka, albo jakby to była taka tradycja, nie jeść pączków w tłusty czwartek.
No to mówię, jeśli będą smakowały, to na pewnie będę taką miała tradycję.
Podziwiam, ciemno stać ponad godzinkę. Pani w niebieskiej kurtce! Pani pamięta, żeby mi 6 pączków kupić?
Nie jest pan fanatykiem stania?
Nie, to...
Słyszał pan, ludzie tu po 5 godzin stoją.
Panie, się tutaj mieszkam, także wiem, co tutaj się dzieje.
Lepiej zjeść w inny dzień.
A pan nagrywa? A, <laughs> no oczywiście, że tak.
Nie, <laughs> ale ludzie panie stoją, ja nie wiem, co te ludzie w głowie mają.
Zgadza się. No 3 godziny, po 4,50 czy wszędzie można w takiej cenie kupić.
Ale mówią, że taki smak dobry.
No bo podobno <laughs> się chwalą, że tutaj ten...
Piłsudski był.
Znaczy nie Piłsudski, jego nie kamerdyner, ten w wojsku, jak się nazywał ten?
Służący, no. No przynieść, wynieść, pozamiataj, no wiem, o co chodzi.
Jaki cud? No, podobno, ale
Przyjeżdżał tu na koniu po pączki dla niego.
czy to prawda była? Nie wiem. No. Przepraszam.
No, może pan postoi z nami.
Nie, dziękuję. Do widzenia.
My mamy inny plan, bo podchodzimy do ludzi i pytamy się, ile pączku biorą, oni mówią, że 20. Mówię, to 10 jeszcze zapasu, to weźmie mi pani i kobieta 10 weźmie. Po co stać? Dobry biznes.
Jak chcą się utuczyć, a cukier, żeby im podskoczył, to proszę bardzo.
Iście z pączkarni, z pączkami i z pączusiem w dłoni. Co pani powie?
Najpierw zrobię sobie selfie, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Bo po prostu bez pączka selfie nie ma sensu.
Pani jest młodzieżowa, to z selfie.
No, zaraz muszę ustawić, bo najważniejsze są pączki, zwłaszcza ten z lukrem. Bo wie pan, dla mnie najważniejsze są te paczki. Dlatego, że moja mama mi opowiadała, że jej babcia czekała na swojego męża, czyli mojego pradziadka. W każdy piątek on przychodził po wypłacie, dostawał tygodniówkę, był majstrem i kupował czwórce dzieci i żonie coś smacznego. Przynosił każde ciasteczko osobno zapakowane. Każda paczuszka była na jednym palcu, właśnie tak przewiązane sznurkiem, zapakowane w papier. Rozdawał, a żonka dostawała na końcu szynkę z tłuszczykiem, bo tak najbardziej lubiała.
Jak lubiła, to zadowolona była.
Pewnie.
Pani weźmie gryza i tutaj...
No.
Konsumpcja, ocena.
Z kołnierzem nie jest takie dobre. Pierwszy raz w życiu.
Z nadzieniem. Pierwszy raz pani tutaj je? I tyle stała pani?
Tak, pierwszy. Tak, bo ja dzisiaj chciałam przeżyć przygodę życia. I przyjechałam po pączka.
I to przygoda, że... A skąd?
Z Saskiej Kępy.
A, myślałem, że jakieś z innego miasta.
Nie, to tak aż nie, ale no tak, pycha. Pycha. Delicznie. Dzięki.
No i tym miłym akcentem kończymy dzisiejszą sondę. Co wy o tym wszystkim sądzicie? Dajcie znać na dole w komentarzu. Ja nie jestem fanem stania w kolejce i tego święta. Jeśli mam ochotę na pączka, to jadam w każdy inny dzień niż tłusty czwartek. Do następnego, cześć!